W tym odcinku omówię, jak ciało i umysł reagują na powrót do własnego rytmu. Porozmawiamy o regroundingu, czyli budowaniu równowagi poprzez kontakt z naturą, a także o tym, dlaczego rytm jest tak ważny dla naszego dobrostanu fizycznego i psychicznego. Zostań ze mną do końca, bo na koniec podzielę się z Tobą kilkoma sprawdzonymi sposobami na to, jak odzyskać swój rytm. Naturalny rytm to funkcjonowanie w zgodzie z cyklami natury. Dniem, nocą, porami roku i fizjologią naszego ciała. Kiedy dbamy o rutyny, sen, odżywianie, odpoczynek, to odczuwamy więcej harmonii i balansu. Każdy z nas doświadcza czasem sytuacji zaburzającej nasz rytm przez stres, nadmiar obowiązków czy brak snu. Zaczynamy odczuwać wtedy na przykład napięcie, zmęczenie albo rozdrażnienie. Nasz organizm sygnalizuje nam, że potrzebuje powrotu do równowagi. I w tym miejscu pojawia się bardzo ważne pojęcie regroundingu. Regrounding to uważny kontakt z naturą, który pozwala nam odzyskać wewnętrzny spokój i harmonię. Wspiera regenerację ciała i umysłu. Badania potwierdzają wpływ kontaktu z przyrodą na nasze funkcjonowanie. W 2005 roku Richard Louv stworzył termin zespołu deficytu natury. Zaobserwował on, że mniejszy kontakt z naturą wpływa negatywnie na nasz dobrostan. Badania, m.in. Beyera, sugerują, że codzienny kontakt z naturą ma wpływ na zmniejszenie objawów depresji, lęku czy stresu. Wiesz, że spacery w lesie mogą wpływać na jakość Twojego snu i odporność? Drzewa wydzielają lotne olejki eteryczne zwane fitoncydami, które mają właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Co więcej, w 2011 roku zespół naukowców przeprowadził badanie, w którym jedna z grup badanych spędziła 2 godziny w trakcie weekendu na spacerach po lesie. Te działania powtarzano 8 razy. W grupie osób spędzających czas w lesie odnotowano poprawę jakości snu. Wydłużył się u nich czas snu średnio o około 50 minut. Zwiększyła się także liczba minut spędzonych w nocy bez ruchu, a uczestnicy oceniali swój sen jako głębszy i lepszy. Lepsze efekty odnotowano przy spacerach popołudniowych niż porannych. Zapewne z uwagi na to, że kontakt z naturą wycisza i reguluje układ nerwowy. Kąpiele leśne, czyli Shinrin-yoku, polegają na powolnym eksplorowaniu i przechadzaniu się z pełnym zaangażowaniem zmysłów. Spacery w lesie redukują napięcie, regulują ciśnienie krwi i tętno oraz sprzyjają obniżeniu markerów stresu, np. kortyzolu. Wpływają dobroczynnie na nastrój, szczególnie u osób doświadczających chronicznego stresu. Kąpiele leśne mogą przynosić korzyści wszystkim, niezależnie od wieku czy płci. Kontakt z naturą pozytywnie wpływa na zdrowie, samopoczucie i funkcje poznawcze. Zielone przestrzenie pomagają w regeneracji uwagi. Dlaczego tak się dzieje? Natura oddziałuje na nasze zmysły w sposób nieporównywalny z niczym innym.
Śpiew ptaków, szum liści, zapach świeżego powietrza. Te bodźce uspokajają nasz układ nerwowy, regulują i wprowadzają w kojący rytm. W ogóle rytmiczność natury to coś, co jest ważne dla naszego funkcjonowania. Przebywanie na zewnątrz, nawet w pochmurny dzień, zwiększa ekspozycję na naturalne światło słoneczne, co reguluje nasz rytm dobowy. Oto kilka sposobów na to, by w kontakcie z naturą powracać do swojego rytmu. W obliczu bieżących spraw czasem łatwo zapomnieć o chwili przerwy. Kiedy planujesz swoje działania, wpisując je do kalendarza, spróbuj znaleźć też czas na uważny odpoczynek. To może być 15 minut spaceru w parku, 10 minut uważnego przyglądania się temu, jak wyglądają drzewa o danej porze roku i dnia. Chodzi o świadome, powolne eksplorowanie. Jak zmieniają się liście na drzewach? Jakie są w dotyku? Wiosenne, miękkie i te jesienne, powoli suche. Jaki mają zapach? Jak wygląda kora drzewa i jaka jest w dotyku? Te wszystkie małe ćwiczenia pozwolą Ci ugruntować się i wyciszyć w bardzo prosty i szybki sposób. Budują też wrażliwość i uważność na świat i siebie. Wystarczy 10-15 minut w pobliskim parku czy lesie. Kluczowe jest skupienie się na otaczającej przyrodzie. Zwróć uwagę na dźwięki, zapachy i odczucia. Drugi sposób na wyciszenie w kontakcie z naturą to połączenie oddechu i zmysłu słuchu. Może masz obok siebie las, a może park. Może gdzieś jest strumień albo fontanna z szumiącą wodą. Poszukaj spokojnego miejsca, gdzie możesz usiąść na kilka minut, by ukoić swój układ nerwowy. Jeżeli to możliwe i bezpieczne, zamknij oczy, ale nie jest to konieczne. Weź naturalny wdech przez nos, odliczając do 3. Następnie zrób wydech ustami, licząc do 6. Ważny jest tu element wydłużania fazy wydechu. Licz w głowie. Praktykuj przez około 3 do 5 minut. Następnie przez kilka chwil skupiaj się na dźwiękach, które do Ciebie docierają, a potem powoli powróć do swoich działań. Jeżeli nie masz czasu na wyjście do parku, to nawet chwila słuchania dźwięków natury z nagrań i wizualizacja Twoich ulubionych miejsc może zdziałać bardzo dużo dobrego dla Twojego samopoczucia. Dodaj do tego oddech lub kilka ćwiczeń rozciągających i masz gotowy plan działania dla swojego dobrostanu. Oprócz codziennych kilkuminutowych przerw warto pamiętać o mikrowyprawach. Regularne, nawet krótkie wyjazdy za miasto są ważnym elementem odpoczynku i balansu życiowego. Pozwalają na kontakt z naturą, co sprzyja regeneracji i odzyskaniu własnego rytmu. Cykliczne mikrowyprawy mogą wspierać redukcję stresu, poprawiać nastrój i budować relacje społeczne. To także okazja do praktykowania uważności i bycia tu i teraz, z dala od codziennych obowiązków. Zachęcam Cię do znalezienia chwili w codziennym życiu na kontakt z przyrodą. Pamiętaj, że dbanie o swój rytm to proces, który wymaga od nas świadomego działania i regularnych praktyk. Ale korzyści płynące z tego są ogromne. Lepsze samopoczucie, większa energia i wewnętrzny spokój.